Śmiesznie by było, a to nie. Jak motorem by wjechał na metro, ciekawe, czy chłop motorem by wjechał za nim od razu.
O kurwa, to był mój koniec!
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
No kurwa. Jak było, jak było?
Ale czadowo, ja pierdolę.
Proszę?
Chyba lepiej, żeby był ubrany. Jak go zabieracie.
Nie słyszymy, pani doktor, bo drzwi są zamknięte. Oho, jest, leci.
Ale... Dobra, nie. Jadę na więzienie, nie, luz, jadę, jadę.
Kurwa,
Jadę, jest luz, jest luz, jest luz.
Mogłem
Co?
Kurwa, poczekaj, ja jej pomogę, bo...
Nie zabijaj.
Prosto kurwa między oczy.
Nie. Mami.
Teraz na pewno nie wstanie.
Ja pierdzielę.
O Jezu, jak się rozlał, ja pier...
Jezu, ale się krew rozlała, no!
Nie, nie mogę na to patrzeć, kurwa.
Przejeżdżaj go!
Kurwa, żeś mu po czapce przejechał, ja pierdolę.
Zobacz!
Jezu, jak tryska ta krew!
Ja pierdolę, dawaj go na obiad jutro.
O kurwa!
O kurwa.
Ej!
Ja pierdolę. O, i tu jest randka.
Dobra, wyjebcie.
Ała. Ała.
Szeregowy down!
Przepraszam.
Pedały też umyjcie, bo tu pioch jest i się nanosi. Pedał gazu najbardziej, bo ja widziałem, jak jechałem, że brudne są i tywaniki wytrzepać. Co się dziwisz się, co?
No, w szoku byłem chwilowo.
<laughs> Nie biegaj mola.
Chwilowym.
Chwilowo tak jest.
Najlepsze.
I nie, niech łysego zamkną i go będą w celi.
Co?
No w celi go będą jebać.
Nie, nie.
Zwierzętom przydzielić obywatelstwo. Są zwierzęta udomowione, które powinny być traktowane jak współobywatele. Potem są zwierzęta liminalne, czyli te, które żyją, liminalne, graniczne, te, które żyją z nami, na przykład szczury albo karaluchy, albo coś takiego.
<laughs> Co to kurwa?
Uchodźców.
I co jest ważne, to jest to gra, w której grają inni ludzie i właśnie my z nimi ro- rozmawiamy przez mikrofon. Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam zdrówko pani mija? O, to super. Ja mam taki problem, bo troszkę mnie boli główka. Czy mógłbym otrzymać jakieś leki tutaj albo jakąś kroplóweczkę, coś?
Zapraszam.
O, dziękuję.
Kurwa, te kule nie dolatują do niego.
Kurwa, ty! Ale salwa! Ja pierdolę, ty, co jest? Ej, ale salwa! Co to było? Julio Mendoza, Andrew Sintel. Coś jeszcze? Jeba ruda z F B I mnie goni. No muszę jej wyjebać.
Polecam jakiegoś kręgarza, skoro was tak plecki bolą.
No nie, to już wstaję.
Dobra, to ręce.
Wyjebie się w powietrze, wyjebie się w powietrze, obiecuję wam p***ę, cały budynek w powietrze wyjebie. Wykurwię w powietrze cały budynek, rozumiesz? O kurwa! Zajeba, za... Kurwa.
Down, down, down.
Ja pierdolę. Nie chodźcie tam, tam jest bomba.
Ja pierdolę.
Ja pierd... Nie wierzę w to, kurwa. Kliknęło mi się.
Za... Ja mówię za kraty, bo to już kurwa drugi raz. Ja to pier... Ja mówię, że za kraty, bo ja nie mogę tego słowa użyć.
Ale to się nic nie dzieje.
Ej! Łysy!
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 Jaki łys?
Jo, co to jest? Co tak za... Ej, no, kolego! Ktoś tu przesadził, kurwa. Chciałby ten medyk jej zapłodnić?
Nie, nie chcę od tej kurwa, bo wyjdzie down jakiś.
Przepraszam, zacząłem się śmiać, zanim w ogóle to powiedziałaś.
Nie.
Wycofuję swoje...
No tak.
To w ogóle mnie nie rozbawiło jak coś. To w ogóle mnie to rozbawiło coś innego.
Ale to duże prawdopodobieństwo, że to jakiś ten był wyszedł, bo mój dziadek miał.
Nie, ja mówiłem O leku, o leku jest taki herba down.
Wymyślisz nazwę dla grupy Fortnite dla mnie i moich ziomków? Nasze ksywy to gaz, sprzęgło i hamulec. Pozdro.
Gaz, sprzęgło i hamulec? No to chłopie, to może jak właśnie, właśnie pedały. Spoko, tak jakby wiesz, jak, jak masz pedał gazu, sprzęgła i hamulca, albo nazwijcie się samochody, o. Samochody będzie lepiej brzmiało. To wyjeżdżaj stąd w pizdu, gdzieś kurwa sześć razy będziemy tu się zastanawiać.
Ja pier...
Ja mam randkę jeszcze. Kurwa, jebany pies tutaj. W domu.
Wzywam
Nie, spróbuj wezwać, nie?
Cię do więzienia.
To patrz.
Życzę ci miłej resocjalizacji.
Nie!
Obyś stał się lepszym człowiekiem. Miłego dnia i siedzenia w więzieniu.
No dobra.
Trzymaj się.
Pod tylną ścianę.
Ty kurwa jebana.
Przypadkiem. To było przypadkiem, to było przypadkiem, przysięgam, to był czysty przypadek, nie chciałem, przysięgam. Proszę, nie zgłaszaj tego. Coś się, wiem, że coś się szykuje, nie? No to chyba, <laughs> dobra.
Na tym streamie X D D.
Za co?
Przytul mnie, przytul mnie.
Samiś ich czterdzieści plus, bo nie...
Jeba. Siedzimy w tym i ja.
Jezus.
Mamuś, mamuś.
Spokojnie. Kurwa, też tam oponę walą chyba. Walą, walą.
Jedź, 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 zrób coś, kurwa. Nie, mo nie mogę mu trafić tej opony, jedź cały czas prosto.
Dobra, to ja może.
Chodź tutaj, tutaj, teraz!
Nie, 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 co on robi? Co ten debil robi? Jedź nie do wody, lewo, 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 odbij, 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 odbij! Jest debil odje... kurwa.
Nie mazgaj się, co ty sio...
Kto? Kto?
Ciotka moja.
No co tam?
W którym ty aucie jesteś?
Tym fioletowym, co stoi przed komendą.
Czemu nie wyjdziesz do mnie, boisz się?
Bo to wyjdzie przed komendę.
O kurwa. Dobra. Mógłbyś zrobić Jokera, Adi?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Słuchaj, no przygotowałem romantyczną kolację.
Mhm.
Ale trzeba, bo... O kurwa!
No spokojnie, kierowca się niczym nie denerwuje.
Ała kurwa! Wszyscy łapy, wszyscy łapy!
Nie, nie, co ty? O kurwa!
Cię.
Podajesz się, podajesz się! Pies, łapa, łapa pies!
Łapy, łapy wszyscy!
Łapy, łapy, łapy!
Zostaw
Łapy.
Wychodzicie z auta!
Szybko! Wysiadać z fur! Zakuwać wszystkich!
Po kolei, po kolei zakuwaj.
Nie mam czym, nie mam czym!
Zakuwaj miśka. Ale kurwa, wymyśliłem plan i co?
No dobry, dobry. Żaden z bitu narka. Nigdy nie widziałem takiej suki jak ty. Ej, mogę podtrzymać arbuza albo pogryźć cię jak te kurwa ta szympansy. Opier... mi banana. Twoja stara. Chuj z tym, nara.
Mamuś, słyszałeś, co nawinął?
Wybił mnie syntol, kurwa.
Ty oblechu.
Każdy leci sam.
Każdy leci sam, potem mamy radia.
Weź zamknij ryj, kurwa, do ciebie.
No skąd się pruć, ty kurwa, pizdo stary. Ci rozjebie cię, spotkam cię, rozjebie w końcu.
Nie strzelaj go, nie strzelaj go. No.
To jest debil.
Ostrzeżenie pierwsze, negocjatorskie.
Chodzi. No już jest, już zaraz ten. Zobacz, lek, leki, po jej ciele lekki dre...
Normalny? Mam tu wysłać do twojej babci albo do twojej mamy?
To wyślij to do mojej mamy, jak chcesz. Jak moja mama dobrze wie, co ja robię w internecie.
No dobra, cicho, bo nie, cicho!
Ale słuchaj, masz to skończyć, bo zaraz wyłączę ci internet.
Nie, i tak ten internet pada. I tak ten internet pada. To nawet nie wiesz, który router z którego kabla.
Tak,
Dobra, daj mi spokój, bo chcę skończyć z tym, może jest pierwsza w nocy i już chcę skończyć powoli.
No właśnie. Kończ to.
Nie.
Jeszcze z żadnym i właśnie nam przerwaliście.
Angie, tak jak cię bardzo szanowałam, muszę ci powiedzieć prawdę.
Powiedz mi, mami.
Ta dziewczyna to jest jego żoną, a ty byłaś zwykłą alternatywką.
Aha.
Taka prawda.
Ja
No niestety.
Nie, nie słuchaj ich, Angie, ja cię kocham całym sercem, nie znam tej wariatki.
Jezu, niestety
Ty powiedziałeś, ty szmaciarzu. Ty mnie nie znasz? To ty gadasz w ogóle, tyle lat przeżyliśmy, są wspaniały.
No i się skończyło, zabija się co.
Ale proszę o powagę, tak?
Trzecia w nocy ktoś dzwoni domofonem, daj się, bo każdy mój znajomy zna tu kodek, o. Podłoga mi się od kolej, o. Było tu pół miasta jeszcze wczoraj, pora się pakować, jutro w Międzyzdrojach będę, o. Mnie pocałować, ale jesteś będziesz, kim jeszcze czatować, jak mi na głowę wejdziesz, o. Mam tylko jeden problem, który ciągle męczy. Mam słabość do przepięknych, lecz już niejebniętych rzeczy.